Kolejny odcinek naszego krążenia po mieście i kolejny odcinek naszego czytania, wczytywania się w pierwsze lektury. I czasami jest to Izajasz, czasami są to inni prorocy, czasami są to opowieści o innych interwencjach Pana Boga w historii, jak chociażby to dzisiejsze pierwsze czytanie, które jest czytaniem z Księgi Sędziów. I w Księdze Sędziów jest opowieść o Samsonie. I co z tym Samsonem? No po pierwsze, jego mama była niepłodna, nie była w stanie urodzić i w którymś momencie interwencja Boża powoduje, że mama Samsona rodzi syna i rodzi się Samson, przychodzi na świat. Potem oczywiście jakieś specjalne reguły, które miał zachowywać, ale nie <laughs> udało mu się zachować ani jednej. Więc Samson takim urwisem biblijnym był, ale ta pierwsza scena pokazuje właśnie to, że to Bóg jest Panem życia, że to Bóg jest Panem, który daje życie, który powołuje do, do konkretnych misji, który może sprawić, że tam, gdzie jest jakaś niepłodność, że będzie płodność, który może sprawić tylko On, że tam, gdzie jest śmierć, tam będzie nowe życie. I to jest dla każdego z nas chyba taka podpowiedź. Kiedyś o tym czytaniu papież Franciszek mówił w jednej z homilii, że to czytanie uczy takiej pokory duszy niepłodnej, pokory duszy, która nigdy nie rodziła, pokory duszy, której, której bra- brakuje potomstwa. I mówi, że to jest czytanie dla wszystkich tych, którzy, którzy się smucą, którzy jakoś nie widzą owoców swojej pracy, którym wydaje się, że całe życie jakieś takie niepłodne, jakieś takie szarawe, jakieś takie nie wiadomo jakie. Mówi, no nie, taka dusza, jeśli się zabierze porządnie za modlitwę, jeśli się zabierze porządnie za, za wzdychanie do Pana Boga, to ta płodność, to życie, ta nadzieja, to potomstwo, to przedłużenie imienia na pewno przyjdzie. W taki czy w inny sposób. Ten sposób należy do Pana i czas należy do Pana, ale On takich modlitw na pewno wysłuchuje, bo jest Panem życia, bo jest Panem, któremu zależy na twórczości, który jest Panem, któremu, któremu się podoba tworzyć. O. I nam trochę też tej twórczości zostawił gdzieś tam w sercu, nam też się podoba tworzyć. Niektórzy tworzą poezję, inni malują po murach. Tu jesteśmy no właśnie przy takich kolorowych kolorkach sobie na murze są, ktoś się namalował i jest ładnie i sympatycznie. O, i pozdrawiamy twórców, chociaż ich nie znamy. Um, zapytałem, już raz się dzieliłem z Państwem, że przy pomocy mojej siostry i mojej bratowej zrobiłem takie małe ankiety zatytułowane Co tam w trawie piszczy. Właściwie nie miały te ankiety żadnego tytułu, ale po prostu najzwyczajniej w świecie pytaliśmy małych dzieci, ponieważ oni mają takie dosyć zdrowe podejście do życia, o to, o różne rzeczy. I dzieci odpowiadają tak po swojemu i odpowiadają jednak z przekonaniem na niektóre, na niektóre pytania. I tak w związku z tym dzisiejszym czytaniem zapytałem, Po co się żyje? Po co się żyje? I odpowiedzi padały różne. Ja sobie trochę tutaj tych odpowiedzi wynotowałem. I na przykład Lena, lat pięć, odpowiedziała nam, że no, się żyje, bo Pan Jezus tak powiedział. No więc tutaj z tym nie ma co dyskutować, raczej to odpowiedź jest po prostu teologiczna. Po co się żyje? Bo Pan Jezus tak powiedział. No to, to koniec, nie ma co dyskutować z takim. Gosia, lat siedem, mówi, bo Pan Bóg nas stworzył. No to, to też nie ma chyba jakiejś dyskusji z tą, z tą odpowiedzią. Po co się żyje? No bo Pan Bóg nas stworzył. No po co? No Pan Bóg stworzył, koniec, dziękuję, do widzenia. Oliwia, lat osiem, yy, chyba najbardziej taka trzeźwo <laughs> stąpająca po ziemi z tego towarzystwa i która próbowała wszystkie odpowiedzi rozwiązywać w sposób błyskawiczny, mówi, no po co się żyje? No po to, żeby żyć. No więc jeśli ktoś z Państwa żyje po to, żeby nie żyć, to, to trzeba to zmienić. A Marta, lat pięć, odpowiedziała, że się żyje po to, żeby być zdrowym. I prawdopodobnie z tą odpowiedzią też nie ma co dyskutować. To, to cóż, no, pierwsze czytanie podpowiada nam dzisiaj, że jak jest jakaś niepłodność, jak jest jakaś choroba, to potem z Bożą interwencją może pojawić się płodność i zdrowie. Więc jeśli żyje się po to, żeby być zdrowym, to może warto o to zdrowie duchowe, fizyczne dzisiaj najzwyczajniej w świecie Pana Boga poprosić i przede wszystkim być wdzięcznym za to, co już mamy, bo, bo mamy to za darmo, bo to, że jesteśmy, jest za darmo i wszystkie inne dary, które są w naszych rękach, też są za darmo.
Sunday, oh, and I become telling all the way so, and that I wake up here and that I call. Sunday, oh, and I oh, and I call, yes, I and I call, telling of my woe, and this Sunday come and I become telling oh, it's under, and then they call.